Zaczynamy! Ech. O? Nie!
<laughs>
Tak.
Teraz moja kolej. Tak!
Ech. <laughs> Zawsze mów tak. <laughs> Teraz musisz na wszystko się zgadzać. Aż do północy.
Wow. Pójdziesz ze mną na studniówkę?
<laughs>
Tak.
Yeah!
To będzie długi dzień. <laughs>
98, 99, 100.
Gratulacje, Kara! Yeah!
Chcesz zrobić jeszcze 100?
Tak.
Umiesz zrobić szpagat? Zrobisz mostek? Biegnij szybko! <laughs> Uch, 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 uch.
Gratulacje, teraz należysz do naszej drużyny!
Widzisz to?
Uch,
O, gratulacje!
o,
O, super, będziemy w tej samej drużynie.
O, dasz jedną?
O, to były moje ostatnie.
<gasps> Skończysz je żuć do końca lekcji?
Tak.
Masz długopis? Cisza! Kara, do tablicy, wyrecytuj nam wiersz!
Na górze róże, na dole fiołki.
Co to za mamrotanie? Wypluj tę gumę!
Jeszcze zostało.
Ale nie mogę.
Co? Co? Kara, natychmiast idź do dyrektora!
<laughs> Zakochałaś się w nim? Zaprosisz go na randkę? Teraz?
Tak.
Cześć.
Hi.
Hej, co tam?
Chcesz iść ze mną na randkę?
Jasne, chodźmy.
Okej.
Papa.
Pa.
Powodzenia!
Muszę wybrać sukienkę na randkę. Ale piękna.
Hej! Hej! Nie zapomnij o naszej randce!
Jasne. $300? Muszę jakoś zdobyć pieniądze. Zobaczmy. Ogarnę to.
O, dzień dobry.
Ja w sprawie opieki nad dzieckiem. Miło cię poznać. Chciałabym...
Czekałam na ciebie. Zasady naszego domu.
Nie jedz popcornu, nie jedz czekolady.
Opiekuj się domem. Pa!
Dobrze, dobrze.
Chcesz się pobawić? Jedziemy! Tędy! Chcesz zjeść popcorn?
Tak. Nawaliłam. I co ja teraz zrobię?
O?
Dzięki.
Mamo? Ech!
O, przepraszam.
Chodź, koleżanko, chcesz sobie zrobić tatuaż?
Ale ja nie mam pieniędzy.
Och, nie martw się, ja zapłacę.
Ohoho.
Ech. <laughs> Co ja narobiłam?
Nikt nie powiedział, że ma być prawdziwy. Weź, mamo, nic nie widzę.
Może byś tak posprzątała?
Tak.
Pościelisz też łóżko?
Tak.
Chcesz jeszcze umyć okna?
Tak.
A może coś ugotujesz?
Tak.
Och, byłaś dziś bardzo uczynna.
O, $1?
Och, ha.
Mamo, właśnie tyle potrzebuję.
Ups.
Zamówiłam dla ciebie nową piżamę.
Chyba właśnie dotarła.
Hej, przesyłka.
Nie widziałam jej. Pokażesz mi? Wow! Założysz ją do szkoły?
Do szkoły? Tak.
Kara, musisz nas uratować!
Potrzebujemy maskotki.
Tak.
Uff.
W końcu mogę pokazać, jak tańczę.
Chcesz być w naszym zespole?
<laughs> Tak.
Wanna travel the world, yes, yes, yes. Wanna find in your love, yes, yes, yes. Wanna try all kind of stuff, yeah, right. That will be fun. Alright. Say yes, yes, yes to new adventures, yes, yes, yes. You got potential, yes, yes, yes. Do everything, yes. With no regrets, say yes, say yes, yes, yes.
Hej! Masz jakąś gotówkę?
Tak. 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 Tak.
Oho! Dasz mi swoje zakupy?
Tak.
<laughs> Och, dasz mi klucze do domu?
Tak.
Wow. <laughs>
Nie wystarczy na sukienkę, ale na fryzurę tak.
<laughs>
Idę na randkę. Chcę wyglądać jak gwiazda.
Okej, zobaczmy. Chcesz trochę zaszaleć? Hmm?
Tak.
Chcesz przefarbować włosy?
Tak.
Ha!
E? Ha, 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 ha. Podoba ci się?
Tak.
Ha, ha, ha.
Hej.
Co ci się stało?
Długa historia.
Trudny wybór. Spróbujemy wszystkiego?
Tak. Okej. Proszę bardzo. Żegnaj, dieto. <laughs>
To jak, stalkowałeś mnie kiedyś w internecie?
Tak.
Nieźle. Chcesz za wszystko zapłacić?
Tak. Możemy po prostu zostać przyjaciółmi?
Co?
I podoba mi się ta fryzura. Sukienka moich marzeń. Tak bardzo jej pragnęłam. Hej.
Wow, lata 80. Wyglądasz jak moja mama.
Dzięki.
<laughs> Chcesz zatańczyć?
Nie! Jej! Woohoo! Nareszcie koniec wyzwania!
O, gratulacje!
Żartowałam. Chodź zatańczyć.
Jej!
Tańczymy! <laughs>